Dobrze.
Wcześniej miałeś bardzo dobre relacje z Ludwiczkiem przed walką, tego się nie dało ukryć, bo po prostu lubicie się.
No tak, i po też, nie? W porządku.
A tutaj masz jakąś taką małą niechęć. Czy to dobrze wpływa na ciebie?
To znaczy, no będę bardziej jeszcze agresywny, nie? No to jest walka, nie idziemy się ściskać na misia, tylko będziemy się napierdalać, nie?
Ale to aż tak cię zdenerwowało tymi filmikami?
Co?
Aż tak cię tymi filmikami?
Będę mógł dać... <laughs> Będę mógł dać bana, <laughs> ale w klatce. <laughs> Także zgasić mu światło.
Holak, wracamy do was. Tak.
No raczej ci się to nie uda, chłopie. Masz dużą głowę i coś czuję, że po prostu jak w nią przyceluję, to pęknie jak balon.
Ty też nie masz małej głowy, masz głowę jak barbus.
Dobrze, fajnie.
No. <laughs>
Ja przypominam, że jeżeli chcecie sobie spojrzeć w oczy
Co dwie głowy to nie jedna.
Dobra, bo wszyscy śpią, dawaj się przymierzymy.
O, brawo!
i robimy pierwszy face to face Skrzypas i Super Mario.
To są bliźniaki, oni wyglądają tak samo.
Myślałem, że jest wyższy.
Jeden z pierwszych pojedynków na gali Clout 2 już pod koniec października w Płocku. Waga ciężka, a wzrok Skrzypasa zabija. Chcesz coś powiedzieć?
No powiedz.
Prosto w oczy do Super Mario.
Swoje hasło przewodnie.
Żebyś mi...
Będę. Ty będziesz mówił, jak tam chłopie, a ja powiem, wstawaj chłopie.
No. Tak powiesz? To ja powiem, chłopie, nie śpi. Czas wstawać.
Nie śpimy, lecimy, bomba na banie.
No pęknie ci tak bania właśnie.
Coraz mocniej na panowie stoją do face to face'a. Dziękuję bardzo, Skrzypas w czarnej koszulce, w białej Super Mario. Waga ciężka, jeszcze stańcie tylko do kamery. Pozycja bokserska, skoro już tutaj stoimy. I wielkie brawa, Skrzypas i Super Mario!